Przechodzimy dalej. Tego nie bijemy. Czekaj, jak to tutaj tędy? Chyba. Możesz, nie możesz. Dobra. Eee! Kurwa! Ale cię teraz zrobiłem, sorry! Boże!
Wirtualny narkotyk. W Tibię gra już w Polsce kilkadziesiąt tysięcy osób.
A, ty, mam boksa, mam boksa, mam boksa.
Gdzie?
Chodź tu, chodź tu.
Gdzie?
Prawo?
Gdzie?
Mam boksa, mam boksa na środkowym, na środkowym, na środkowym.
Idę. Biegniemy.
Szybko, szybko padam, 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 padam. Padam, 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 padam.
Gdzie?
No tu przy filarze, Max, gdzie ty
Na środkowym, na środkowym.
Kur...
poleciałeś? Wychodź.
Szybko, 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 szybko.
Jedz potrawkę, jedz potrawkę.
Szybko, kurwa.
Jezu!
Dzień dobry rano.
Prze... Jest, dobra, jestem niedojebany chyba. Ja go minąłem.
Koło niego przebieg.
Minąłeś mnie, kurwa.
Ja.
O, kurwa, co żem poleciał? Jak ja nie zdążyłem przełożyć S S-a. Idę jeszcze raz.
Bijcie masterczuki.
I prawo góra, prawo góra, wjeżdżaj, prawo góra, prawo dół, prawo góra, prawo dół, A D P K, raz, dwa, trzy, zabij! Prawo dół, prawo dół, prawo dół, wjazd prawo, rozciągnij prawo, rozciągnij prawo, Andrzej, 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 nie padaj, wyjdź lewo góra, wyjdź lewo góra, zostaw, idź lewo, idź lewo teraz, idź lewo, idź lewo, słuchaj mnie, słuchaj mnie, idź lewo, idź lewo, idź lewo, idź lewo, idź lewo, idź lewo, idź lewo i dół na trzy, raz, dwa, trzy, dół, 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 rozciągnij, trainer, masz go lewo, dół, rozciągnij, teraz, rozciągnij, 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 Kurtek, wyjdź, raz, wyjdź, Marcin, wyjdź, rozciągnij lewo, dół, rozciągnij, dobra, wyjdź prawo góra.
Mit belogen sogar die S S. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge.
Tak.
Nie podkręcaj, bo zaraz pójdę i padnę i level stracę. Ale będę miał content. O, ho, ho, patrz, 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 patrz! Kurwa! A! Jest! Kur... Padłem, no.
Pa, chłop się wyjebie? No nie gadaj. No nie gadaj. No nie gadaj. Chuj, no muszę popa- O kurwa. A mogłem go uratować. Teraz mam wyrzuty sumienia. O, ja myślałem, że on z tego wyjdzie. Ja... Aj, aj, aj.
Kurwa, no nie.
No nie gadaj, że drugiego strapiłem, kur... Dobra, temu już pomogę. Pomagam ci, bracie! Wyłaź, kurwa! Ty, no drugiego strapowałem, nie wierzę! Co ja robię dzisiaj? Ty! Kamionka, wyłaź!
New season of Iglaots begins on October tenth at seven p m Central European Time. Over one thousand eight hundred players online in the last edition. Iglaots features fifteen point zero zero client protocol with the new monk vocation. Strict anti-cavebot policy. Register now at iglaots dot net.
A nie. Ja cię zabiłem. Ja też padłem.
Jeszcze wybite? Tam chłop w trapie stoi. Uła, zobacz. A nie, to jest mączur, także. Dobra, słuchajcie.
Kurwa.
Czego mnie tak bije? Z czego on to tak ciora? O co chodzi? Ty no. Co on tak bije? O co chodzi? Ty no. Musiałem wyjść, no bo ty.
Bijcie Masterczuki!
Dawaj, kurwa, ciąg za bajkę krąg. Dobra, giniemy. Ja ginę.
I'm dead!
Padłem. Ja pierdolę.
On też padł.
No ch- za dużo na siebie patrzyłem, w sensie na was. Hm. <laughs> A pierdolę. Dobra, że przeżyjecie może.
Challenge along the way. With courage I
Pojebałem. Kurwa.
Out, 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 out.
Czemu zdechłem?
Who's that Pokemon? It's Sandshrew!
Tak, między nami. Brzydzimy się Brazylijczykami, a nie jesteśmy rasistami. Kiedy czas mam, to gram, a czas ciągle mam, więc będę grał, ile sił w komputerze mam. Ambicje wysoko mierzę, chcę mieć level numer sto. Grać, grać to jest motto. Jakby tego było mało, na Tibie miliony się wydawało.